Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska, zapraszam Was tym razem na niedzielną aktualizację procesów na przestrzeni. I tak jak Wam zapowiedziałam w shortsach, tak jak zresztą piszę co chwilę, robię Wam na relacjach, wrzucam Wam też informacje z przestrzeni na, na Instagramie czy na Facebooku. No więc właśnie, zaczęliśmy teraz, wkroczyliśmy w taki dosyć niestabilny czas. W zeszłym tygodniu jeszcze ta przestrzeń była bardziej stabilna, bardziej taka ułożona i taka spokojniejsza. I tak Wam, jak ostatnio Wam wspominałam na poprzedniej aktualizacji, że dużo procesów teraz będzie przypominało i o to w nich chodzi, że one jakby nas, budujemy drugi poziom jeszcze raz. I teraz tak, te niespodzianki teoretycznie nam się wydają niespodziewane, to są wydarzenia niespodziewane, niemniej jednak one nie są niespodziewane, tylko to są nowe wydarzenia wynikające z nowej konfiguracji treści drugopoziomowych, czyli to, co Wam mówiłam w ostatniej aktualizacji, że się nabudowuje nowy poziom, czyli my tworzymy nowy poziom, my jako korsupy, czyli jako świadomość wiodąca, tak, czyli ta świadomość, która jest najwyższą formą świadomości na tej planecie. W związku z tym my nadajemy tego drugiego poziomu jeszcze raz i teraz te wydarzenia, które są dla nas, nam się wydają niespodziewane, to tak naprawdę one wynikają z nowej konfiguracji tych samych treści. To jest trochę tak, jakbyśmy coś nowego odkryli z tego, co już mamy. To jest, możemy te, może nam towarzyszyć podczas tego procesu takie wrażenie, że niby jest po staremu, a jednak jest na nowo, czyli zupełnie nowa, nowe wrażenie sprawiać może na nas coś, co jest, co było i zawsze było, a teraz ono jest tak jakby w nowej wersji, taki lifting przestrzeni trochę. I teraz po aktualizacji, tak? Czyli teraz jakby w praktyce sprawdzamy te treści, które do tej pory były bardziej w takim, w trakcie budowy, w trakcie tworzenia, w trakcie takiego y, rekonstruowania. Czyli teraz tak, ten drugi poziom, który się w nas nabudowuje, on ma, znaczy ten proces nabudowywania ma swoje plusy i minusy. Jak wszystko zresztą, ponieważ sam torus składa się z plusów i minusów, czyli wartości dodatnich i, i wartości, wartości muszę, czyli wartości ujemne, czyli takie, no właśnie muszę, a wyżej jest ja chcę. I teraz tak, w związku z tym, że te treści w nas się nabudowują, te reakcje przestrzeni, które nam się wydają zupełnie dziwne i zupełnie nowe, one tak na dobrą sprawę są cały czas jakby wynikiem tych zmian, które w nas nastąpiły i one mogą być niespodziewane. No i teraz tak, ja muszę tutaj troszeczkę wrócić, tudzież potrzebuję wrócić do, do tematu zaćmienia, które miało miejsce, zaćmienie słońca, które miało miejsce w kwietniu.
I ja Wam wtedy mówiłam, że to zaćmienie tak naprawdę to będzie brzemienne w skutkach po jakimś czasie. Wiecie, wielkie zmiany są widoczne dopiero po czasie. Na, gwałtowne zmiany to są krótkie, szybkie zmiany i one mogą, to jest taka burza w szklance wody. Nagle coś się wydarzyło wielkiego, potężnego, ale potem jakby się okazuje w toku, że tak na dobrą sprawę niewiele się zmieniło. Natomiast potężne zmiany, długofalowe zmiany, one są widoczne dopiero z perspektywy czasu, z tego takiego, z punktu widzenia przeszłości, czyli jak się cofamy w przeszłość, to rzeczywiście widzimy, jak wiele zmian miało miejsce, nastąpiło. No i teraz tak, to zaćmienie, ono tak na dobrą sprawę główną, w głównej mierze odbyło się nad Stanami Zjednoczonymi. I teraz te wszystkie zmiany to są trzy miesiące po zaćmieniu. Wiecie, Torus lubi trzy miesiące, to już wiemy, to są te cykle. Czyli maj, czerwiec, lipiec, to jest tak, wiecie, mniej więcej. To nie jest dokładnie, identycznie trzy miesiące, bo my mamy taki sposób myślenia, że jak coś było trzy miesiące, to jeżeli coś się wydarzyło pierwszego marca, to trzy miesiące od pierwszego marca to będą, to będzie pierwszy czerwca, tak? Tak, <laughs> czerwca, tak, pierwszy czerwca albo pierwszy lipca, zależy jak kto liczy trzy miesiące. W każdym razie jest to w ten sposób przez nas przeliczane, natomiast przestrzeń działa dużo płynniej, dużo spokojniej, dużo to wszystko musi przez nią przenikać i po prostu te procesy tak, tak to działa, że wytrzymałość przestrzeni do pewnego utrzymywania pewnych procesów jest stosunkowo czasowa. W związku z tym są to cykle, które są określone przez samą przestrzeń. A dlaczego tak jest? Dlatego to nie chodzi o to, że w całym kosmosie tak to działa, tylko akurat u nas na Ziemi, co jest wynikiem postępu poziomu świadomości. Im wyższy poziom świadomości, tym te okresy się będą wydłużały, czyli te procesy będą spokojniejsze, ale one będą brzemienne w skutkach bardziej, będą głębsze. W związku z tym u nas na razie są trzy miesiące. Zresztą ja Wam cały czas powtarzam, że ten czas przyspiesza, dlatego że nasza wibracja przyspiesza, więc pewne tematy dużo szybciej można załatwić, które będą dużo bardziej konsekwentne, czyli one będą, będzie więcej małych zmian, które będą się przyczyniały do dużej zmiany, czyli po prostu jest ta, ta właśnie, to jest związane z poziomem świadomości, więc to odczuwanie czasu również. No i teraz mamy trzy miesiące po zaćmieniu, które się właściwie odbyło głównie w Stanach. Oczywiście, że to dotknęło cały świat, ale w Stanach Zjednoczonych ono przeszło przez całe Stany Zjednoczone. No i w związku z tym, że jest to, Stany Zjednoczone są swego rodzaju jednym z największych, najbardziej wpływowych gospodarek światowych. Wszystko, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, niejako rykoszetem odbija się na całej reszcie społeczeństwa. Więc w związku z tym w Stanach jest teraz, zaczął się ciężki, może nie chcę mówić ciężki, ale taki skomplikowany czas. O, to będzie chyba najlepsze określenie. I Takie wydarzenia, tak jak teraz jest przestrzeń niestabilna, to jakby te wszystkie wydarzenia po kolei, czyli te wydarzenia, które są związane na przykład z, z wyborami prezydenta, czy z nawet przy, czy z tematami, które się dzieją wokół wyborów prezydenckich u nich. Tak jak um, dzisiaj w nocy, czy tam jakoś tak, wiecie, w naszej nocy u nich był dzień, pan, pan Donald Trump został, przynajmniej był jakiś zamach na niego, próba, próba zamachu. Czy to, jaki, jaki ten zamach miał znaczenie i tak dalej, czy kto to zorganizował, to nie ma w tym momencie aż takiego znaczenia dla nas. Dla nas ma znaczenie to, że to się wydarzyło w ogóle. Więc właśnie na tego typu e, okoliczności nastawmy się. I teraz tak, nic się nie dzieje bez przyczyny, czyli wszystkie te przyczyny, które doprowadzają nas do pewnych niespodziewanych wydarzeń, tak naprawdę nie są, myśmy to po prostu tego nie spodziewamy, dlatego że nasze myślenie, nasze myślenie, nasz sposób myślenia jest cały czas bardziej drugopoziomowy, więc my jakby się nie spodziewamy wydarzeń spoza palety, którą mamy, do której jesteśmy przyzwyczajeni. Ale ja mówiłam przez cały czas, że pierwsze półrocze było na temat czyszczenia karmy, czyli a karma to jest powtarzalny schemat, który może doprowadzać do patologicznych zachowań istot. No niemniej to zostało w jakiś sposób zatrzymane, zresetowane, wyczyszczone. W związku z tym w pewnym sensie teraz się dzieje bardzo, bardzo ważny proces, który polega na wdrażaniu naturalnych, ewolucyjnych ścieżek ewolucyjnych. Ścieżek ewolucyjnych każdej istoty poza karmą, czyli tak, do czego ta istota jest, jaki ma kształt, czyli każda istota ma swój kształt w wyniku jej ewolucji. Coś ma bardziej rozwinięte, coś ma mniej rozwinięte, coś bardziej lubi, czegoś mniej lubi i tak dalej, i tak dalej. Każda istota ma swój kształt i ten kształt jest swego rodzaju odcinkiem czasoprzestrzeni, czyli tak jakby każdy z nas jest jakimś filmem. No i mamy różne kategorie tych filmów. Możemy być komedią, <laughs> możemy być horrorem, możemy być ym, obyczajowym filmem i tak dalej, więc jest to swego rodzaju kształt. I teraz dopiero, dopiero teraz, kiedy jesteśmy uwolnieni w pewnym sensie z tego schematu karmy, która nas zamyka w takim obrocie, w takim kole, gdzie nie możemy spod, spod tego koła, ciężko się bardzo wychodzi z tego koła karm, ale w momencie, kiedy już wyszliśmy z tego koła karm, ponieważ to jest naturalny proces na przestrzeni, że te karmy zostały nam wy, wysypane. Pamiętacie, jak mówiłam Wam o sądzie ostatecznym w styczniu i właśnie cały czas, no a co to jest sąd ostateczny? To jest właśnie to, że jest ta karma wyczyszczona i teraz są tego konsekwencje, czyli powiedzmy wyrok, tak? Czyli, ale nie chcę tego mówić negatywnie, bo wiadomo, że słowo wyrok kojarzy się nam bardzo negatywnie, ale chodzi o to, że to, co żeśmy wyczyścili, wyszliśmy z, tej, z, tej, z tych procesów karmicznych, ciężkich, trudnych i tak dalej, to teraz wyszliśmy w tę fazę takiego przywracania, czyli to, co mi zostało po tym, czyli co, co z tego wynika, co, jak, czego, jaką lekcję z tego wyciągnęłam yy, i tak dalej. W związku z tym to jest właśnie ten Efekt. Ja nie chcę już mówić wyrok, ale efekt, bo wyrok to rzeczywiście jest niezbyt łatwe. Efekt, czyli to, co zostało przez całe tam e, lata, bo to tak karma nie trwa przez, przez pół roku, to pół roku teraz było o takim zakończeniu tego, już więcej tak nie będziemy robić. I teraz e, wchodzimy w to, no to co będziemy robić? I teraz jesteśmy już w tej fazie. Przestrzeń jest teraz dosyć niestabilna. Ja to nazywałam kiedyś węzłem, ale węzeł, czyli kilkanaście elementów naraz jest odpalonych, no i się robi takie splątanie, spiętrzenie procesów. I teraz ja bym tego nie nazwała aż tak bardzo dosłownie węzłem, tylko raczej takim wdrażaniem nowych, wdrażaniem treści, czyli przestrzeń była stabilna, no i z tej stabilności zaczynają wychodzić różne rzeczy, które nas mogą dziwić, skąd to się wzięło. No i teraz my właśnie poprzez te procesy, które już są nie, nieodwracalne, te zmiany, które w nas nastąpiły, są nieodwracalne, więc teraz my jakby z tym, po tych procesach wchodzimy w tą, w tą nową ścieżkę, która tak na dobrą sprawę nie jest nową ścieżką, tylko jest oryginalną ścieżką i teraz my dopiero będziemy jakby, no tak, czyli to było złe, bo to wynikało z tego, czego już nie ma, więc to trzeba naprawić. I takie tego typu procesy, które właśnie będą skutkowały takimi zdarzeniami, których byśmy się nie spodziewali, bo to, co Wam mówiłam ostatnio, my się czujemy odklejeni od rzeczywistości, a tak naprawdę rzeczywistość się od nas odkleja i to jest właśnie to, czyli ten moment, kiedy ty się czegoś, coś się wydarza, a ty się tego nie spodziewasz, tak naprawdę jest tylko dlatego, że ty się możesz tego spodziewać, ale nie masz jeszcze tego sposobu myślenia, czyli nie jesteśmy przyzwyczajeni do zmian, które w nas nastąpiły, czyli dopiero budujemy schemat zachowań, schemat reagowania na te zmiany, które następują czy postępują w tej chwili wszędzie, ponieważ ten proces nie dotyczy zarówno, znaczy on dotyczy zarówno indywidualnych osób, jak i całej rzeczywistości naszej planety, więc i planety samej w sobie, stąd mamy ekstremalne zjawiska pogodowe, możemy się spodziewać wybuchających wulkanów, możemy się spodziewać trzęsienia ziemi. Nie będzie to cała seria, tylko to będzie kilka mocnych szarpnięć, które są też pokłosiem, cały czas jest ciąg przyczynowo-skutkowy wszystkich wcześniejszych procesów. No, wybuch wulkanu też nie jest spontaniczną decyzją wulkanu, tylko jest też to efekt wcześniejszych procesów, tylko teraz będzie dosyć duże spiętrzenie w wyniku, tak jak Wam powiedziałam na prognozie na lipiec. Wszystko lipiec wyjaśni i lipiec przedstawi zupełnie w nowym świetle stare tematy, czy może tematy, do których byliśmy przyzwyczajeni, że na nie powiedzmy, że światło świeciło, nie wiem, z tego kąta, a teraz się nagle zmieniło ustawienie halogenów, czy tam światła, lampy i teraz nagle zupełnie inaczej dana, dana sytuacja wygląda z innego punktu, jakby z innego punktu oświetlenia. Więc to, to się w tej chwili dzieje, czyli te ścieżki ewolucyjne są w tej chwili od, otwierane na nowo, czyli my jesteśmy w pewnym sensie zresetowani i w tej chwili będziemy postępować w zgodzie z własnymi ścieżkami ewolucyjnymi, czyli dopiero teraz Tak jak ciągle mi tutaj ktoś tam co jakiś czas pisze, że no i gdzie te zmiany, gdzie te zmiany, ciągle mówisz o tych zmianach, ich nie widać. Tak, dlatego że jakby te procesy są dosyć, bo one nie są wcale powolne. My byśmy wcale sobie nie życzyli, żeby te procesy były gwałtowniejsze. One są, tylko że właśnie to jakby początek, uwertura może trwać długo. I właściwie, właściwie jeżeli idziecie nawet na film do kina, to ten film trwa, po, powiedzmy trzy czwarte filmu jest o nie wiadomo czym, a dopiero w ostatnich scenach cała fabuła wychodzi, o co tam chodziło, o jakieś tam zagrywki, intrygi i tak dalej. Na koniec filmu i wtedy dopiero wychodzimy z tego filmu z takim, o, to był dobry film, bo tam właśnie nas wprowadziło to w taki stan szoku, ponieważ nagle się powyjaśniały wszystkie wątki, które do tej pory przez większość filmu było ciągnięte, tak nie wiadomo do czego to zmierza. Dobra, ja zerknę na notatki. Hmm. Teraz tak, zaczynamy wypełniać, uwaga, i to jest bardzo ważne, zaczyna się wypełniać nasze przeznaczenie, czyli wszystkie wydarzenia, które się w tej chwili zadziewają, są związane z naszym przeznaczeniem. Przeznaczenie nie lubi karmy. To jest ważne, ponieważ karma potrafi bardzo zaburzyć proces przeznaczenia, ponieważ i tak ta, to przeznaczenie się wypełnia, tylko że ta karma przedłuża, ściąga, powoduje frustrację, że my się czujemy źle w nowej sytuacji, że my potrafimy gdzieś się zagubić w nowej sytuacji, która jest nam przeznaczona. W związku z tym nie cieszymy się z nowej sytuacji, która jest spełnieniem przeznaczenia, tylko szukamy ciągle dziury w całym. W związku z tym y, gdzieś tak te, te dwie ścieżki potrafią, bo karma nam każe cały czas zawijać, zawijać, cały czas ten sam, y, ten sam temat przerabiać i siedzieć w jednym miejscu, natomiast przeznaczenie nas pcha i rozkazuje w pewnym sensie nam iść dalej. I to właśnie o tym jest. I teraz wszystkie te rzeczy dzieją się z przeznaczenia, więc możecie, tak jak cały czas Wam powtarzam, już od iluś miesięcy, zaufaj przestrzeni, pamiętaj o funkcji czasu, to się wszystko, to po prostu płynie i to tak ma być. Więc po prostu płyńmy i to się dzieje dokładnie w tym czasie, w którym to się ma dziać, to się nie dzieje ani za wcześnie, ani za późno. To się dokładnie dzieje wtedy, kiedy to się ma wszystko wydarzyć, więc daj, dajmy czasowi czas. Niech on to, niech ta przestrzeń sobie procesuje razem z nami w środku. Nic się złego nie stanie, tylko to jest po prostu taki, tak wygląda ten proces. I teraz tak, to przeznaczenie działa w ten sposób, że ono równoważy taką, bo karma zaburza równowagę przestrzeni. Czyli te za, zacięte schematy, które my robimy, czyli za, zakręcamy się w jednym miejscu, robimy, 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 ona zaburza y, balans, ponieważ zamiast być w dziesięciu miejscach naraz, to my jesteśmy w jednym, bo się uparliśmy, bo tam lęki, bo traumy, bo do, do, do i tu siedzimy w jednym miejscu cały czas. Natomiast właśnie y, karma, y, w związku z tym, że jest uwolniona, no to teraz mamy czas na to, żeby się wreszcie uwolnić i iść w zgodzie z własnym przeznaczeniem, czyli realizacja siebie w relacjach, realizacja siebie w pracy, realizacja siebie jako siebie samego, czyli to wszystko, co Wam powiedziałam w zeszłym tygodniu, że Właśnie będziecie mieli taką potrzebę zmiany designu w domu. Tutaj polecam kanał Sebastiana Hladyłowicza, żebyście sobie zobaczyli, on tam wrzuca co chwilę coś na temat właśnie zmian w domu. To będziecie mieli potrzebę zmiany własnego wyglądu. Kto się na przykład blokował, ponieważ nie każdego to dotyczy. Jeżeli ktoś się czuje dobrze z własnym wyglądem, to nie będzie miał potrzeb zmian. Natomiast jeżeli ktoś chce coś wprowadzić, nie wiem, nową fryzurę, kobiety, nawet mężczyźni też mogą mieć potrzeby zmiany jakichś fryzur, nie wiem, garderoby i tak dalej. Idziemy w to, ponieważ w związku z tym, że teraz właśnie się jakby w pewnym sensie ta przeznaczenie spełnia, więc ta reset jest tej tożsamości, czyli bez tej ciężkiej karmy, która gdzieś tam nas za-, zablokowała i nie mogliśmy ze sobą nic zrobić, bo się jeździliśmy zaczopowani w lękach, w blokadach i tak dalej, to teraz właśnie się uwalniamy. W związku z tym mamy teraz tą potrzebę takiego rewolucji. No właśnie, i to słowo rewolucja właśnie się teraz zaczyna, czyli te zmiany, które w tej chwili następują, one będą bardzo długo odczuwalne, czyli to będzie brzemienne w skutkach, te zmiany, wszystko, o czym teraz myślicie, o czym marzycie, to jest w tej chwili wkodowywane w przestrzeń i to jest przeznaczenie. Jeżeli macie plany ogromne, o, nie wiem, o, o podróżowaniu, o, o zmianie radykalnej miejsca zamieszkania, czy o jakichkolwiek ogromnych zmianach, nie wiem, zakończenie jakiegoś wielo, wieloletniego związku, czy wejście na przykład, nie wiem, znalezienie sobie, wyjście z pracy na etat i założenie wielkiej swojej firmy, wejście w współpracę z wielkimi firmami. Jeżeli macie jakiekolwiek w tej chwili duże tematy w tym momencie w sobie, macie te potrzeby, gdzieś taką oświadomienie sobie marzeń, do czego chcecie dążyć, to teraz jest właśnie ładowanie tym tematami, tym tematami tej przestrzeni, więc ona się na tym skupi, więc my się na tym skupimy. I teraz tak, tam gdzie nie było sprawiedliwie, bo tutaj jest kwestia takiego balansu. Balans to przestrzeń, my rozumiemy poprzez balans sprawiedliwość de facto. W związku z tym w tej chwili y, przeznaczenie przywraca sprawiedliwość na ziemi, co będzie między innymi objawiało się sprawiedliwym podziałem dóbr. Więc możemy sobie wyobrazić, albo lepiej nie za, nie za bardzo sobie wyobrażajmy, bo też jakby starajmy się myśleć tylko o tym takim jakby do przyszłości. Skupiamy się na swojej przyszłości, nie myślimy o przeszłości, więc jakby skupiamy się na tym, żeby było dobrze, a nie skupiamy się na tym, co było złe. To już zostawmy. Natomiast teraz chodzi o tą sprawiedliwość, właśnie podział dóbr, sprawiedliwy podział dóbr, czyli do, do zadłużonych, tak? Do zadłużonych wraca spłata długu, a do tych, którzy byli obciążeni, jakby od nich było wszystko zabrane, to do nich może to wszystko wracać, czyli będą wracały wartości, niekoniecznie chodzi oczywiście o pieniądze, tylko w ogóle o wartości, że będzie docenienie. Ci, którzy się napracowali, przyjdzie do nich docenienie. Ci, którzy trochę tak lecieli boczkiem, boczkiem, może nagle się okazać, że rzeczywiście będą musieli zweryfikować swoją pozycję. Jeszcze raz, czyli rzeczywiście włożyć w tą swoją, swoją pozycję tą wartość, którą, za którą powiedzmy są honorowani. Yy, dobra, więc ja tutaj rozpoczęły się procesy stabilizacyjne właśnie. I teraz tak, w tej niestabilizacji, w tym niby chaosie, który tak naprawdę nie jest chaosem, tylko jest naszym wrażeniem o chaosie, to właśnie te niespodzianki, one wcale nie są niespodziankami, tylko one tak naprawdę wynikają z poprzednich procesów, które w nas nastąpiły. Przypominam o tym. Następują procesy stabilizacyjne, więc to się w pewnym sensie wprowadza w tą przestrzeń, wkodowuje się w tą przestrzeń, właśnie tak jest, tak będzie i lecimy dalej. I teraz tak, ja jak już Wam powiedziałam, przypominam Wam, że dwudziestego drugiego lipca pierwsze spotkanie warsztatów na temat prekursupów, kim są, jak z nimi współpracować, jak sobie z nimi radzić w życiu, a to jest bardzo istotne, dlatego że właśnie w tym momencie już wchodzimy w te procesy stabilizacyjne, czyli takiego, takiej prawdy na temat nas samych razem z nimi, czyli my mamy łączyć tą cywilizację. Nie rozumiemy tego, że się rozdzielamy i oni pójdą w lewo, my pójdziemy w prawo, tylko cywilizacja, potrzebujemy siebie wszyscy wzajemnie i o tym ja się będę mocno, nad tym się będę mocno skupiać podczas warsztatów. Natomiast słuchajcie, prekursupy, uwaga, i to też nie jest, w tym momencie one mogą być, to jest dosyć istotne, więc tak, prekursupy w tej chwili mogą być nieprzewidywalne, ponieważ one działają jeszcze ze starego drugiego poziomu, ponieważ nasz dopiero się, ten nowy dopiero się wgrywa, więc one nie mają jakby jeszcze nowych warunków przedstawionych, więc one jeszcze działają na starym, który jest już wykasowany i niestabilny. Więc o, jakby to się nie sprawdza, więc się coraz, coraz gwałtowniejsze ruchy mogą z ich strony się pojawiać. Taki ob-, taki, taka rozpacz w pewnym sensie może być widzialna, ale korsupy też tu mogą czuć rozpacz, ale zaraz do tego wrócę, jak się korsupy mogą czuć. Natomiast prekursupy, uwaga, bo mogą być nieprzewidywalne, bo w pewnym sensie są takie uwolnione. Nie ma, nie mają takiej, nie chcę powiedzieć kontroli, ale nie mają takiego jakby takiego bezpiecznego swojego terytorium, habitatu bezpiecznego. One nie wiedzą, co można, bo cały czas działają według tego, co do tej pory zostały nauczone, czy do tej pory tak myślały, że to jest ok, a to nie działa. Więc powiedzmy, że gdybyśmy my mieli to porównać do ściany, która daje granicę bezpieczeństwa pomiędzy domem a światem zewnętrznym, to nagle ta ściana się okazuje, że jest bardzo miękka i można przez nią przełożyć rękę. I one się właśnie zorientowały, że to jest miękkie. Więc właśnie tutaj mogą być gwałtowne wydarzenia też z ich udziałem. Ja zresztą wspominałam na też poprzednich aktualizacjach, że uwaga na prekursupy, które są na różnych eventach, których typu festiwale, jakieś takie właśnie spędy, powiedzmy, tak, ludzi, bo mogą właśnie dochodzić do zamieszek, może dochodzić do właśnie zamachów i do takiej nie, trochę takiej niestabilnej agresji.
Okej, i jeszcze dwa słowa na temat Donalda Trumpa, ponieważ wyobrażam sobie, że, znaczy wyobrażam, myślę, <laughs> że oglądają mnie też kilka przynajmniej osób w Stanach Zjednoczonych i bo czasami kierujecie do mnie te pytania, co będzie z Donaldem Trumpem. Zresztą przypominacie mi, że seria na temat potencjalnej przyszłości dla krajów różnych, którą gdzieś tam zaprzestałam robić, że była bardzo ciekawa i że chcecie dalej. No, ja nie będę obiecywać, bo mam <laughs> dużo pracy w ogóle. Jeszcze na dodatek kilka nowych tematów, więc no, zobaczymy. Ale tutaj dla tych, którzy, którzy są zainteresowani tematem wyborów w Stanach, których to może bezpośrednio dotyczy, w pewnym sensie wszystkich to dotyczy, ale wiadomo, że mieszkańców Stanów Zjednoczonych bardziej. Bardzo dziwno mam takie wrażenie, jeżeli chodzi o Donalda Trumpa. Wydaje mi się, że on, ale to jest na razie takie, wiesz, czytane z daleka, no bo do samego aż taka dobra nie jestem, żeby to przeczytać aż tak. Natomiast wydaje mi się, że Donald Trump będzie prezydentem, niemniej on będzie zupełnie innym prezydentem i to będzie ogromna rewolucja. On wprowadzi coś, duże zmiany, nawet nie tyle co on, co, co ta sytuacja z nim, prezydentem, może wprowadzić, jako prezydentem, może wprowadzić dosyć duże zmiany. Także Stany Zjednoczone czeka naprawdę potężny proces. Trzymam za, za Was wszystkich kciuki i no, to jest proces oddania władzy do ludu, ale inaczej niż podejrzewamy. Czyli to nie chodzi o to, że będzie chaos, anarchia i tak dalej, tylko to będzie coś zupełnie innego, więc Trump może być bardzo dziwnym prezydentem, który będzie swego rodzaju znacznikiem czasowym. Ale do tego będziemy wracać, ponieważ będziemy tą sytuację obserwować. Mm, dobra. Słuchajcie, w tej chwili jest też ta przestrzeń dosyć nieprzewidywalna, więc uwaga, tak? Czyli jest w związku z tym, że nie jesteśmy w stanie używać starych schematów, trudno nam ocenić, i gdzie, gdzie, co się może wydarzyć, więc tutaj też y, bardzo takie jest to macanie przestrzeni, trochę jak takiego, no trochę jak przez poduszkę byśmy coś oglądali, dobra. Słuchajcie, nasze samopoczucie jako korsupów, czyli teraz właśnie ludzi, ja, bo tutaj też są pytania, co są, to, to są korsupy nie, i prekursupy, prekursupy nie posiadają indywidualnej ścieżki ewolucyjnej, tylko należą do egregoru. Korsup posiada własną indywidualną ścieżkę ewolucyjną, czyli już idzie sam ewolucyjnie. I teraz tak, korsupy, czyli samoświadome takie bardziej, czyli rozwój świadomości i tak dalej, i tak dalej, to to są korsupy. Dla prekursupów system zewnętrzny jest w pewnym sensie istotniejszy, stadny sposób myślenia, czyli tak jak mówię, egregory, czyli takie zbiory. To tak dla tych, co jeszcze nie wiedzą, o co chodzi. Dobra, słuchajcie, samopoczucie.
Dla prekursów samopoczucie, czyli może być agresywnie, mogą być niespokojni. Oni nie mają poczucia bezpieczeństwa, poczucie podświadome, zaburzone poczucie bezpieczeństwa. W związku z tym ym, będą widziały, wiecie jak to się mówi, igły z widły mogą robić w niektórych miejscach, czyli a nas to może irytować, że gdzieś jest problem, którego tam nie ma. Więc, ale prekursupy są w stanie stworzyć problem nawet tam, gdzie go nie ma, więc uwaga na nich. Mogą być podirytowani i są wakacyjni ciągle, czyli są tacy zupełnie wyluzowani, więc no to jest troszeczkę tak jakby, jakby takiego, jakby do czego by to porównać? Jakbyśmy coś, co powinno być, na przykład koń, który zostanie wypuszczony, czy się uwolni ze swojego padoku i on zaczyna korzystać z takiej swojej wolności, która się może dla niego czasami źle skończyć, czyli on nagle wybiegnie gdzieś przed siebie, nagle zacznie galopować, przeskakiwać i może wpaść sobie zrobić krzywdę. Także, ponieważ jest koniem domowym, w sensie domowym, w sensie hodowlanym, tak? Więc niekoniecznie zna tą przestrzeń, czyli nie ma jeszcze tej pokory i ogłady w, w funkcjonowaniu w takiej dzikiej przestrzeni, więc to jest taki stan prekursupów. Natomiast jeżeli chodzi o nas, to mamy teraz tak. Te, ci, którzy jeszcze nie puścili karmy, czyli gdzieś tam ciągle siedzą z tą karmą, ale już wiedzą, że już nie mogą siedzieć, chcą coś zmienić, to będą objawy trochę tak. Trochę smutek, trochę depresyjnie, trochę żałoba, ponieważ y, cały czas doświadczamy, czy doświadczają, y, doświadczają tego takiego zaniku tych treści, czyli one już są nieaktualne, czujemy tą, tą nieaktualność tych treści, że one już zniknęły. Natomiast, yy, no i więc w związku z tym to taki może być stan, na to nie zwracam uwagi, to minie, przejdzie, wszystko będzie dobrze. Natomiast ci, którzy już tą karmę zamknęli, wprowadzają nowe treści, to to super, bo to jest ekscytacja i takie poczucie takiego, takiej, ja tutaj sobie to zapisałam. Aha, jeszcze ci, ci którzy nie z tą karmą ciągle gdzieś tam utknęli, nie mogą wyjść, to może być poczucie bezsensu. Yy, bo ponieważ nowe ustawienia już się wgrywają, a mentalnie jeszcze się trzymają tych starszych ustawień, które są już nieaktualne, więc to jest taka niechęć do zmian. Ale to minie. To się nie przejmujcie tym. Okej, dla tych właśnie przebudowujących świadomie to jest dosyć duży entuzjazm, taka ekscytacja przed zbliżającymi się zmianami. Czyli to jest trochę, może być nawet czasami takie wrażenie przerażenia, takie jak ja sobie z tym wszystkim dam radę, ale fajnie. Czyli to jest taki, takie poczucie takiego, takiego naelektryzowania przed na przykład dużą podróżą, jak już czujemy, że już, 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 już zaraz podróż marzeń przed nami, więc wtedy się czujemy tacy podnieceni, tacy za, zaaferowani tym, więc to, to będą tego rodzaju objawy.
Yy, Ok, czyli jeszcze raz przypominam Wam o tym, że to, co się w tej chwili w nas dzieje, o czego pragniecie, co widzicie, co czujecie, tym się teraz ładujemy przestrzeń. Możliwe są prorocze sny i uwaga, efekty déjà vu, bo właśnie, czyli takie wrażenia déjà vu może do Was powracać dużo tematów. Także tak, jeszcze raz przypominam Wam, dwudziestego drugiego lipca zaczynam warsztaty o prekursupach, ważne warsztaty, więc, więc zapisujcie się na maile, ja oczywiście pod filmem też Wam dam informacje na temat, jak się zapisać. Zaglądajcie do Sebastiana, na, zobaczyć, jak tam sobie zrobić redesign w domu. Poza tym zmiana, tak, polega na tym, że stary system pada, nowy się dopiero z nas wytwarza. Niespodzianki nie są niespodziankami, tylko one wynikają z niedoróbek jeszcze przestrzeni, z tego, że my nie wiemy, nie spodziewamy się tego, co nowego my sami wprowadzali, wprowadzamy w przestrzeń. To jest trochę taka niespodzianka wynikająca z tego, że jeżeli sama sobie z jakoś przemienię, przemienię sobie przepis na coś, co do tej pory gotowałam tylko tak, tak, tak i tak. I teraz jeżeli ja coś nowego wprowadzam w ten przepis, nagle się okazuje, że to zupełnie inaczej smakuje i dużo lepiej. Nie wiem, nową przyprawę wprowadziłam i to smakuje dużo lepiej. Niektóre będą smakowały gorzej, ale to nie szkodzi. Zawsze ta eksperymentalna taka jest przestrzeń, teraz jest pełna eksperymentów. Nie wszystkie eksperymenty wychodzą, ale będzie tak około, zależy od czego, od czterdzieści na sześćdziesiąt, sześćdziesiąt na czterdzieści będziemy tak wahać oczywiście do następnej aktualizacji. Słuchajcie, życzę Wam przyjemnej i spokojnej w miarę możliwości końcówki niedzieli. No i oczywiście najbliższych kilku dni. Pamiętajcie, warsztaty, nie boimy się, lecimy w nowe. Trzymajcie się, pa!